Łazar po zwycięskiej walce, e, witaj w domu, tak można powiedzieć?
Ja to powiem po swojemu, obecny.
<laughs> Tak jak wczoraj rozmawialiśmy, obecny. Słuchaj, e, bardzo techniczny pojedynek na początku i chyba rozwiązany bardziej głową niż pięściami. Mówię głową dlatego, że, że te doły to chyba był jednak klucz, jeśli chodzi o zwycięstwo w tym pojedynku.
No myślę, że jeśli chodzi o, o gołe pięści, takie walki, takie sporty walki, jak walka na gołe pięści, wiąże się z dużym ryzykiem i myślę, że mądrze rozwiązać to taktycznie, bo nie oszukujmy się, walka taktyczna yy, pozwala nam na, na mniej obrażeń, no i mniej, mniej, mniej szkody dla zdrowia. Wiadomo, chaos, w chaosie zawsze można natrafić na jakiś, jakiś niewidzialny cios, no on może zrobić tak naprawdę nam krzywdę.
Znaczy ja tam widziałem chyba ze strony e, przeciwnika tam chyba jeden albo dwa ciosy takie obszerne gdzieś tam cię zahaczyły, natomiast z tego co widziałem, no to żaden nie zrobił na tobie wrażenia i ty, i ty dalej toczyłeś tą swoją grę.
No ogólnie trafił mnie czysto bardzo często i ten moc był mocny, ale chyba wrażenie zrobił tylko na, na, na kibiców, bo po tym ciosie nic mi się nie działo, tylko słyszałem odgłos yy, z trybun, że ludzie myśleli, że, że mnie naruszył, a tak naprawdę nic się ze mną nie działo.
Słuchaj, e, był moment, kiedy zamknąłeś go w narożniku, był moment chyba, trener tam też, e, mówiłeś w innym wywiadzie, że podpowiadał te doły, te doły, te doły i nagle w, w ta mocno zamknięta garda i wystrzeliłeś tym hakiem, no i tam złamany nos i, i, i knockout po prostu.
No ogólnie jeśli chodzi o dołu, to tak, to posłuchałem się Szczupsona, którego pozdrawiam. No on w narożniku, nasza taktyka była, wiadomo, bić po dole, jak ujdzie, a jeśli chodzi o haki, to po prostu był nawyk. Ja mam po prostu taki nawyk bijąc haki, nie? On po prostu, on nie był w ogóle planowany.
Słuchaj, e, co teraz? No bo radość, zwycięstwo, odpoczynek, natomiast e, no Gromda to twój dom, tak jak sam to powtarzasz, zostajesz tu i, i, i jak szybko będziesz chciał wrócić i znowu zawalczyć?
Myślę, że by trzeba ochłonąć, usiąść, przemyśleć wszystko i wiadomo, z czasem więcej pokazać, bo wiem, że dzisiejsza dla, dla mnie to była zbyt spokojna walka, ale chciałem, ogólnie odczytując zawodnika, widziałem, że już się męczy. Jeśli byłby bardziej agresywny, to myślę, że bym poleciał inną taktyką, ale mój plan był, żeby przeczekać, no i go zmęczyć i zaatakować.
Słuchaj, e, gratulacje ze zwycięstwa, gratulacje z powrotu. Obecny, e, zaliczone e, zwycięstwo, także dzięki bardzo.
Ja też również y, dziękuję, pozdrawiam, pozdrawiam rodzinę, rodzinę z Piły, oczywiście y, Grześka Zglińskiego, y, wszystkich rajdersów z Żelaznej, no i oczywiście Stogi.
Dzięki bardzo.
Pozdrawiam.
Dziękujemy.